Witam Was na kolejnych ćwiczeniach. Dzisiaj na przykładach zrobimy sobie upraszczanie wyrażeń logicznych i zobaczymy, co z tego nam wyniknie. Weźmy sobie pierwszy przykład. Polecenie jest uprość wyrażenie. Można też, można sobie zapisać też oczywiście, że korzystając z wszelkich postulatów i twierdzeń algebry Boole'a. Natomiast myślę, że nie wszystkie będziemy tutaj zapisywać, tylko po prostu będziemy się starać już w miarę intuicyjnie podejść do tych przekształceń i że sobie poradzimy. Dobra, to weźmy sobie pierwsze takie na dzisiaj. Mamy tak, A' plus B w nawiasie, dalej razy A plus C i w kolejnym nawiasie mamy A plus C'. A plus C'. Dobra. No to zobaczcie. Z tych dwóch nawiasów możemy sobie je zwinąć, czy też złożyć, czyli też jak zwał, tak zwał, według postulatu 4b, czyli mojego ulubionego. Jak już coś oglądaliście mojego, to już wiecie, że to już jest mój ulubiony postulat. Dobra, czyli pierwszy nawias zostaje bez zmian, mamy A' plus B. Natomiast z tych następnych dwóch nawiasów zobaczcie, że w obu mamy A, czyli będziemy mieli A plus te dwa pozostałe elementy wymnożone przez siebie, czyli plus CC'. C razy C' to jest oczywiście, daje nam oczywiście 0, w związku z czym z tego nawiasu nam zostanie tylko A plus 0, czyli mamy A' plus B w pierwszym nawiasie, a w drugim nawiasie zostanie nam A plus 0. A plus 0, cokolwiek plus 0, daje nam to cokolwiek, czyli zostanie nam z tego tylko A. W związku z czym mamy A' plus B razy A. No i intuicyjnie możemy wymnożyć każde przez każde, tak jak w każdej algebrze, czyli możemy sobie zapisać, że to jest A razy A' plus AB. A razy A' jest równe oczywiście 0, tak? Czyli mamy, że to jest 0 plus AB. W związku z czym cokolwiek plus 0 daje nam to cokolwiek, czyli zostaje nam tylko AB. No i już nic więcej z tego nie wyciągniemy. Nie będę tutaj przepisywać, tylko weźmiemy sobie, że to było pierwsze zadanie. Weźmy sobie teraz kolejne.
Dobra, weźmy sobie na przykład coś takiego. Mamy w nawiasie x plus y, za nawiasem z prim plus yz plus x plus x. Tu żeby było jasne, że to już jest koniec. Dobra, zobaczcie, tak na pierwszy rzut oka za bardzo nic się z tym zrobić nie da. Proponuję w takim razie na początek ten nawias sobie po prostu wziąć i wymnożyć. Tak? Czyli zobaczcie, zostanie nam xz prim plus yz prim plus yz i plus x. Z tego co widzę, można tutaj sobie na kilka sposobów poradzić. Zobaczcie, z tych elementów wyciągnę sobie przed nawias x, natomiast z tych elementów wyciągnę sobie przed nawias y. Dobra, czyli tam, gdzie wyciągnę x, to zobaczcie, że zostanie mi w nawiasie z' plus 1, a z y, jeżeli wyciągnę y, to mamy w nawiasie z' plus z. Cokolwiek plus 1 daje nam zawsze 1, w związku z czym zostaje nam x razy 1, czyli po prostu x. Natomiast z plus z' też nam da w tym przypadku wartość 1, czyli z tego zostanie nam tylko y razy 1, czyli po prostu y, czyli x plus y i to też kończy to zadanie, nic więcej z tego zadania już nie wyciągniemy. Super by było, jakbyście zauważyli, że we wszystkich zadaniach, które tutaj obliczam, staram się zachowywać kolejność alfabetu. To ma znaczenie. To ma znaczenie, mam nadzieję, że jeszcze to zrozumiecie później, natomiast ma to znaczenie we wszelkich potem obliczeniach czy przekształceniach, dlatego że najczęściej x-owi i y-owi przypisujemy później jakieś wartości i to ma konkretne znaczenie, w jakiej kolejności one będą zapisane. Dobra, weźmiemy sobie trzecie zadanie i weźmy sobie na przykład coś takiego. Mamy xz plus x', y' z plus yz plus yz. Dobra, zobaczcie, spróbujmy sobie na początek wyciągnąć ze wszystkich elementów z, zmienną z. Tak? Czyli w nawiasie nam zostanie w takim razie x plus x', y' i plus y.
Dobra, to zadanie można rozwiązać sobie na kilka podejść, na kilka przypadków i ja Wam pokażę dwa z nich, tak żebyście zwrócili po prostu na coś uwagę. Dobra, pierwszy sposób to jest taki, żeby wykorzystać sobie postulat 4b. I możemy to wtedy zrobić za jednym zamachem do dwóch nawiasów, chyba tak będzie najbardziej czytelnie. Tak, czyli to się dalej równa, z oczywiście zostanie, no i zobaczcie, x i y, ja ten postulat Wam zapiszę tutaj w postaci a plus a plus bc i wtedy dostaniemy jako a plus b w pierwszym nawiasie i a plus c w drugim nawiasie. Więc jako a potraktujemy tutaj x plus y, czyli w pierwszym nawiasie będziemy mieli x plus y plus x prim, a w drugim nawiasie będziemy mieli x plus y plus y prim. I zobaczcie, w pierwszym nawiasie wyszło nam x plus x prim, czyli wartość 1. Cokolwiek plus 1 daje nam po prostu 1, czyli cały ten nawias jest równy 1. Podobnie w tym drugim nawiasie. Y plus y prim daje nam 1 i cokolwiek plus 1 daje nam zawsze 1. W związku z czym cały ten nawias jest też równy 1. W związku z czym zostaje nam z razy 1 razy 1, czyli po prostu z. I to jest pierwszy sposób, oczywiście myślę, że to już jest banalne na tym etapie. Ale to zadanie można sobie, tak jak mówiłam, wyliczyć jeszcze inaczej. Tak bardziej, wiecie, w taki bardziej wyrafinowany sposób. Dobra, zobaczcie. Czyli mamy tak, xz plus x prim y prim z plus yz. Znowu wyciągniemy sobie z przed nawias i mamy w takim razie, że to jest x plus x prim y prim plus y. Ale tym razem nie skorzystamy sobie z postulatu 4b, tylko skorzystamy sobie z praw de Morgana. Tak? I to jest, konkretnie możemy skorzystać z dwóch praw, bo mamy, no możemy skorzystać z dwóch praw po prostu. Myślę, że najłatwiej tutaj będzie jednak skorzystać z tego, że x plus y prim jest równe x prim y prim. Tak? Czyli zobaczcie, zamienimy sobie to x prim y prim na x plus y prim. Czyli to się dalej równa, mamy z, no i w tym nawiasie zobaczcie, mamy x plus y plus x plus y prim. Czyli gdyby x plus y było jakąś kolejną zmienną, na przykład a, to mielibyśmy a plus a prim, czyli cały ten nawias jest równy po prostu 1. I w związku z czym dostajemy, że to jest z razy 1, czyli po prostu z.
Czyli po prostu z. Dobra, weźmy sobie następne zadanie. Już zadanie czwarte. I weźmy sobie na przykład coś takiego. W' z plus xz plus x' y plus w x' z. No i będziemy też próbować to w jakiś sposób uprościć. Dobra, widzę, że y specjalnie nam się nigdzie nie pojawia, więc ten element na razie sobie zostawimy tak, jak jest. Natomiast z pozostałych wszystkich wyciągniemy sobie z przed nawias. Czyli zobaczcie, zrobimy sobie x' y plus z i w nawiasie będziemy mieli w' plus x plus wx'. Wx'. Zobaczcie, że to zadanie jest bardzo podobne do tego, które było przed chwilą. W takim razie ja skorzystam sobie znów z postulatu 4b, mojego ulubionego. Tak? I rozbiję w takim razie ten nawias na dwa nawiasy. Czyli w pierwszym nawiasie będę mieć w' plus x plus w, a w drugim nawiasie będziemy mieli w' plus x plus x'. Tak? I zobaczcie, że wychodzi nam dokładnie analogicznie jak w tamtym zadaniu, czyli ten nawias cały będzie równy 1, ponieważ w plus w' jest równe 1, a cokolwiek plus 1 daje nam po prostu 1. I tak samo tutaj mamy x' plus x, czyli 1 i cokolwiek plus 1 daje nam po prostu 1. W takim razie z całego tego wyrażenia zostanie nam tylko x' y plus z. Dobra, to weźmy sobie piąte zadanie. Dobra, weźmy sobie coś takiego. Mamy A' B w nawiasie D' D' plus C' D. Za nawiasem mamy plus B razy w nawiasie A plus A' CD. A' CD. Dobra, zanim będziemy wszystko mnożyć, spróbujmy na początek już od razu czegoś się pozbyć i coś zredukować. Żeby tu nam się nie mieszało, to tutaj też odkreślimy.
Dobra, zobaczcie. Jeżeli zastosujemy sobie ten wzór 4b, postulat 4b, to możemy coś z tego na pewno uzyskać i coś na pewno uzyskać z tego. Także na początek zrobimy sobie właśnie to. Czyli mamy A' B i w pierwszym nawiasie będziemy mieli D' plus C' i w drugim nawiasie D' plus D. I to samo zrobimy w tym drugim, nie zmieściło mi się niestety. Mamy B i w pierwszym nawiasie będziemy mieli A plus A', a w drugim zostawimy A plus CD. No i zobaczymy, co z tego nam wyniknie. Tak, czyli zobaczcie, ten nawias oczywiście daje nam wartość 1. Tak, cokolwiek razy 1 to jest to cokolwiek. Tak samo tutaj, A plus A' to jest 1. Cokolwiek razy 1 daje nam to cokolwiek. Czyli mamy w takim razie, że to jest A' B razy D' plus C' plus B i za nawiasem, i w nawiasie mamy jeszcze w takim razie A plus CD. No i okej, jak tak spojrzymy teraz, to na pierwszy rzut oka wydaje się, że nic specjalnie nie jesteśmy w stanie dalej z tym zrobić. W związku z czym spróbujmy sobie to po prostu wymnożyć i zobaczyć, co z tego dalej wyniknie. Czyli mamy tak, A' B D' plus A' B C' plus AB i plus BCD. Zobaczcie, że we wszystkich tych elementach, w tych wszystkich składnikach tej sumy mamy B. W związku z czym wyciągnijmy sobie to B przed nawias. Czyli mamy B i w nawiasie mamy A' D' plus A' C' plus A i plus CD. Ok. Zobaczcie, w pierwszych dwóch elementach mamy A' i moglibyśmy sobie wyciągnąć to przed nawias, ale wyciągnięcie tego A' przed nawias absolutnie nic nam nie da. Dojdziemy do tego samego momentu, co był w tym miejscu, gdzie w nawiasie mamy D' plus C', co nam nic nie daje. Ale połączenie sobie A z A' D' już nam coś da. Tak? Czyli możemy skorzystać sobie z postulatu 4b i te dwa wyrażenia połączyć i zrobić z nich dwa nawiasy. W związku z czym, zobaczcie, mamy B. Zrobię tu nawias kwadratowy, żeby nam się nie myliło. I mamy A plus A' w pierwszym nawiasie i w drugim nawiasie będziemy mieli A plus D'. No i zostaną nam te pozostałe elementy, czyli A', C' plus CD.
Oczywiście A plus A' jest równe 1, w związku z czym z tych dwóch nawiasów zostanie nam tylko A plus D'. Czyli mamy B i w nawiasie mamy A plus D' plus A' C' plus CD. Analogicznie możemy sobie połączyć A z A' C'. Dobra, czyli mamy w takim razie B i będziemy mieli w pierwszym nawiasie A plus A' i w drugim nawiasie A plus C'. I za nawiasem nam jeszcze zostanie plus D' i plus CD. Dobra. No i oczywiście A plus A' jest równe 1, cokolwiek razy 1 daje nam to cokolwiek, czyli zostajemy w takim razie z B i w nawiasie mamy A plus C' plus D' plus CD. No i zobaczcie, że możemy znów skorzystać albo skorzystać z postulatu 4b, czyli połączyć sobie D' z CD, albo możemy skorzystać z kolei z wzorów De Morgana, z praw De Morgana i możemy sobie C' plus D' zamienić na negację iloczynu. Tak? Czyli ja tutaj z boku też napiszę. Wcześniej mieliśmy x plus y', tym razem będziemy mieli x, y' jest równe x' plus y'. Tak, czyli zobaczcie, to c' plus d' to jest prawa strona tego prawa De Morgana i to sobie zamienimy na CD', czyli będziemy mieli b i w nawiasie mamy w takim razie, że to jest a plus CD' plus CD. CD' plus CD to jest po prostu 1. Tak? Gdybyśmy CD podstawili sobie nową zmienną jakieś x, to mielibyśmy, że to jest x' plus x, czyli po prostu wartość 1. Czyli mamy w tym momencie, że to się równa b razy w nawiasie a plus 1. Cokolwiek plus 1 daje nam zawsze 1, cokolwiek razy 1 daje nam to cokolwiek, czyli ostatecznie zostajemy z b. No i to kończy to zadanie. Ok, na dzisiaj myślę, że nam wystarczy takich przykładów. No i do zobaczenia na kolejnych ćwiczeniach. Dziękuję.